Witam wszystkich, z tej strony PLinformatyk. W dzisiejszym odcinku serii CompTIA A plus porozmawiamy o typach wyświetlaczy, o monitorach, które używamy przy pracy z komputerem. Zacznijmy od technologii, która już praktycznie wyszła z użycia. Znaczy nie da się już kupić e, monitorów C R T, z tego co mi wiadomo. Natomiast no, mogą być jeszcze spotykane, jeżeli pracujecie w jakiejś e, firmie produkcyjnej i tak dalej. E, Także możecie je spotkać, przy, jeżeli są podłączone do jakiejś maszyny czy coś. W każdym razie monitory C R T. Działają one jak stare telewizory. W monitorach tego rodzaju, tak trochę teorii teraz, do wyświetlania obrazu używa się wiązki elektronów wystrzeliwanej z działa elektronowego, która odchylona magnetycznie pada na luminofor, powodując jego wzbudzenie do świecenia. Taka definicja jest na Wikipedii. Jak to wygląda w praktyce? Mamy ten monitor, e, ekran, kineskop tak zwany. On jest najczęściej wypukły, zawsze jest wypukły. W środku to wygląda tak i tutaj mamy to tak zwane działo elektronowe, które zawiera trzy barwniki. Czerwony, włączę sobie jakieś kolory, zielony i niebieski. Niech będzie taki. Ok. No i tutaj jest lampa. Nie będę wam tego jakoś szczegółowo opowiadał, po prostu lampa świeci na to działo. No i tutaj za pomocą soczewki, wiadomo, z tych trzech kolorów można uzyskać każdy możliwy kolor, jaki istnieje, poza białym. <laughs> No i tak świeci, że w danym pikselu pojawia się dany kolor, jaki, jaki ma się w tym pikselu znaleźć. W monitorach C R T występuje zjawisko odświeżania, co znaczy co jakiś czas cały ekran odświeża się od góry do dołu. Jest to wyrażone w hercach.
Jeżeli odświeżanie wynosi sześćdziesiąt herców, oznacza to, że ekran odświeża się sześćdziesiąt razy na sekundę. Ogólnie sześćdziesiąt herców to trochę za mało, za mała wartość dla ludzkiego oka i niektóre osoby moż-, może rozboleć głowa, jeżeli ta wartość odświeżania jest zbyt niska. Dlatego yy, należy, jeżeli monitor oczywiście obsługuje wyższą wartość odświeżania, co jedynie chyba te monitory produkowane na początku lat dziewięćdziesiątych taki, takich wartości nie obsługiwały. No należy zmienić tą wartość. Często właśnie możecie, jeżeli używacie monitora kineskopowego, bolą was oczy, widzicie, że coś tak ten obraz mruga i, i nie wiecie dlaczego. No to trzeba po prostu zmienić odświeżanie. Jak to zrobić? Pokażę to na przykładzie Windows siedem. Wchodzicie w ekran. Tu chyba personalizacja, nie. Pasuj rozdzielczość, ustawienia zaawansowane, o tak. I tutaj zmieniacie, e, zmieniacie tę częstotliwość odświeżania. Ok. Jakie są wady e, takich monitorów? No przede wszystkim ich waga oraz to, że no, ten kineskop jednak sporo miejsca zajmuje. E, monitory te podłączone są do komputera za pomocą wtyczek V G A, o których mówiłem wcześniej. E, bardzo często monitory te posiadały kable zamontowane na stałe, natomiast kabel zasilający jest identyczny jak kabel zasilający komputer. Częściej, najczęściej obecnie spotykanymi monitorami komputerowymi są monitory L C D, czyli ciekłokrystaliczne. Jak działają? Każdy piksel zawiera trzy kolory, te, które tutaj też wymieniłem, czyli czerwony, zielony, niebieski. No i w wyniku polaryzacji ten piksel, te kolory się, no wyświetlany jest ten dany kolor, one się po prostu tak mieszają, że jest ten kolor, który w tym pikselu powinien się znaleźć, taki tam się znajduje. Z tyłu ekranu znajduje się źródło światła, światła, które zawsze świeci, przez co ekrany L C D nie mają takiego głębokiego czarnego koloru. Jakie są zalety? No przede wszystkim są one lżejsze, zajmują mniej miejsca niż monitory C R T, zużywają mniej e, prądu, mniej się grzeją, no i umożliwiają wyższą jakość obrazu, włącznie z jakością H D.
Kolejny typ wyświetlaczy to wyświetlacze, no to takie trochę e, nie aż taki osobny typ, no ale powiedzmy osobny typ L E D i O L E D. To są to wyświetlacze L C D, które wykorzystują jako źródło światła e, L E D. To, o czym wspomniałem wcześniej, wyświetlacze L C D zawsze świecą, jest tam to źródło światła. No i w przypadku monitorów L E D to tym są to LEDowe źródła światła. O L E D to Organic Light Emitting Diode. Organiczne komponenty emitują światło, kiedy otrzymują elektryczny sygnał. Są, ta technologia często jest wykorzystywana w urządzeniach mobilnych, ponieważ pozwala zaoszczędzić trochę energii. Kolejnym typem wyświetlaczy jest tak zwana plazma, czyli ekrany plazmowe. Też są ogólnie cały czas, przez pewien czas trwa walka o to, czy lepsza, lepsze są L C D, czy plazmy i tak dalej, głównie jeżeli chodzi o telewizory w domach. No i ostatecznie wydaje się, że L C D wygrały, ponieważ większość producentów już wy-, wycofała się z produkcji plazmy. Mimo to no, plazma ma jednak kilka zalet. Najpierw może o zasadach działania. Zasada działania polega na doprowadzeniu mieszaniny gazów, głównie ksenon i neon, zamkniętych w małych komórkach do stanu plazmy. Czyli te po prostu e, gazy zamieniają się w tą plazmę. E, Zaczynają one emitować fotony światła ultrafioletowego, które padając na luminofor, czyli tą, to co jest z przodu tego e, wyświetlacza, e, pobudzają go do emisji światła widzialnego odpowiednie, e, odpowiedniego do danego koloru luminoforu. Jakie są zalety? No, są one cienkie, jest szerszy kąt widzenia niż w wyświetlaczach L C D, lepszy kontrast, e, głęboka czerń. No tutaj nie ma tego e, źródła światła, które nas tam świeci, także ta czerń jest naprawdę głęboka. Są one też odporniejsze na uszkodzenia. Wady no, są cięższe, e, mniej energooszczędne niż L C D. E, pierwsze te telewizory plazmowe starszego typu miały problem z nierównomiernym wypalaniem się, natomiast no, zostało to już wyeliminowane poprzez funkcję, która cały czas powoduje jakieś drobne, niezauważalne dla człowieka zmiany położenia tego obrazu.
No i też taka wada, o której wcześniej nie wiedziałem, to problemy z działaniem na wyższych wysokościach. Powyżej tysiąc osiemset metrów nad poziomem morza no, są problemy z działaniem plazmy. Na zakończenie powiem o projektorach. Projektory działają na zasadzie L C D. Jedynie obraz jest wyświetlany na ścianie czy na specjalnym płótnie. No i to by było może na tyle, <laughs> jeżeli chodzi o same działanie projektorów. Natomiast taka ważna uwaga, ponieważ lampa w środku mocno się nagrzewa, wymagają one ciągłego chłodzenia, chłodzenia, dlatego potrafią podczas pracy być trochę głośne, ponieważ jest tam wentylator, który chłodzi tą lampę. No i należy pamiętać o tym, żeby po wyłączeniu projektora nie wyłączać go z prądu, nie wyciągać wtyczki, ponieważ wentylator w środku cały czas jeszcze będzie pracował, musi on schłodzić lampę. Przegrzanie się lampy może prowadzić do uszkodzenia, no a niestety to nie są już tanie rzeczy. No i teraz dwa słowa jeszcze o specyfikacji wyświetlaczy. O odświeżaniu już mówiłem. Przy monitorach C R T o tym wspominałem. Ludzie, ludzkie oko wymaga, aby odświeżanie było powyżej siedemdziesięciu dwóch herców. W przypadku wyświetlaczy L C D także mówimy o odświeżaniu. Jednak tutaj nie jest odświeżany ekran od góry do dołu, jak w przypadku C R T, tylko odświeżany jest cały ekran w tym samym momencie, dzięki czemu nasze oko się tak nie męczy. No i rozdzielczość. Co to jest rozdzielczość? Jest to jedna z najważniejszych cech wszystkich wyświetlaczy. Jest to liczba pikseli na wyświetlaczu przedstawiana w formie liczba pikseli poziomo na liczbę pikseli pionowo, czyli na wysokość, ale pojechałem z tą krechą. O. Na przykład ekran o rozdzielczości X G A posiada tysiąc dwieście, co ja rysuję? Będzie posiadał tysiąc dwadzieścia cztery piksele szerokości, czyli pikseli poziomo, na siedem tysięcy sześćset osiemdziesiąt pikseli pionowo. E, jeszcze kilka lat temu była to standardowa rozdzielczość, jednak teraz żyjemy w świecie rozdzielczości H D. Rozdzielczość H D siedemset dwadzieścia to tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. Natomiast rozdzielczość H D tysiąc osiemdziesiąt jest to tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli poziomo na tysiąc osiemdziesiąt pikseli pionowo. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o wyświetlacze. Taki trochę szybki, <laughs> zrobiony na kolanie e, filmik. Czekam na komentarze. Pozdrawiam. Hej. Szczegółowe wyjaśnienie przedstawionego zagadnienia znajdziecie na moim blogu. Zapraszam. Zapraszam także na Facebooka, gdzie znajdziecie informatykę z humorem.